10 i 11 maja już otwieramy nowy klub w Lublinie, który będzie się nazywał The Mist. Będzie się nazywał przy Okopowej 5. Wejście od Placu Kaczyńskiego. Głównie celujemy w ludzi 30+. Jednak gdzieś tam nie ma dużo miejsc takich, w których ludzie 30+ mogą się bawić. Muzycznie na pewno dużo R&B, dużo muzyki z lat 90., 2000, ale również muzyki house, szeroko rozumianej muzyki house. Stawiamy też na dużą różnorodność wizualizacji, mamy dużo ekranów, dużo świateł, mamy około 140 miejsc siedzących. My stawiamy na dużo, żeby ludzie przychodzili i czuli się tu komfortowo. W miejscu, w którym obecnie się znajdujemy, będzie się nazywało The Mist Coffee and Garden. Będzie to miejsce, gdzie będziecie mogli spróbować pysznych ciastek, kawy, herbaty, smoothie, lemoniady będziemy mieli, no i oczywiście alkohol, tak? Ogródek będzie otwarty od godziny 10 do godziny 21, 22, to jeszcze zależy od dnia, a w piątki, w sobotę już od 22 otwieramy część klubową. Na pewno chcemy się wyróżnić tym, że przede wszystkim jakością tego klubu, tak? No bo nie ukrywajmy, my robimy coś innego. To nie tylko będzie klub, ale miejsce na co dzień dla ludzi, którzy mogą przyjść, posiedzieć, wypić herbaty. Nasz ogródek również jest otwierany na zewnątrz, tak? Możemy otworzyć okna, wpuścić świeże powietrze, ludzie mogą siedzieć przy Placu Kaczyńskiego. To jest raz. Dwa, stawiamy troszkę inaczej niż wszystkie kluby, tak? Bo wszystkie kluby opierają się na listach Facebooka. My gdzieś tam stawiamy na to, że tych list Facebooka raczej nie będzie, aczkolwiek u nas wejście do klubu będzie kosztowało 25 zł, ale w tej cenie zawsze na każdej imprezie jest szatnia gratis oraz drink gratis. Drink dla mężczyzny i drink dla kobiet. Jeśli chodzi o wystrój, to tutaj postawiliśmy bardziej na glamour, tak? Jest dużo srebra, dużo złota. Przede wszystkim myślę, że łazienka damska to będzie miejsce, gdzie dziewczyny będą przesiadywały godzinami z racji na wygląd tego, tak? Bo głównie opiera się to na kolorze złotym. Mamy taką piękną kanapę też. Jeśli chodzi o środek lokalu, jeśli chodzi o cały dance floor, to tam mamy bardzo dużo ekranów LED, które będą operowane przez świetlika, który będzie na bieżąco zmieniał wizualizację. Mamy bardzo dużo świateł, wytwornice dymu, konfetti, CO2, wszystko w klubie się znajduje, również nagłośnienie mamy na najwyższym poziomie. Impreza piątkowa jest to impreza na zaproszenia imienne. Będziemy zapraszać ludzi z gastronomii oraz ludzi związanych z klubami. Od godziny 21, 22 do 1 będzie taka impreza. Od 1 już zapraszamy wszystkich, którzy będą chcieli zobaczyć przedpremierowo nasz lokal. Jednak już impreza sobotnia, no to to już będzie impreza stricte pod każdego, tak? Tutaj już wszystkich zapraszamy na wielkie otwarcie. Oczywiście lampka szampana na wejście od naszego sponsora strategicznego GH MUM. No i możecie spodziewać się bardzo dużo atrakcji. To nie będzie zwykła tuzinkowa impreza, tylko będzie coś niezwykłego.